Podkarpackie lasy, łąki, a także opuszczone przez ludzi doliny są siedliskami ptaków drapieżnych. Możemy zobaczyć kołujące orły przednie, bieliki i wiele innych gatunków. Ich skupiska na Podkarpaciu należą do największych w Polsce. Jeszcze większą osobliwością są żołny zakładające swoje gniazda w norach wygrzebanych w lesowych skarpach. Największa w Polsce kolonia tych pięknych i niezwykle rzadkich ptaków gniazduje w Buszkowicach niedaleko Przemyśla. Równie atrakcyjne są kraski żyjące w Puszczy Sandomierskiej. W Bieszczadach występują wszystkie polskie węże. Największą osobliwością jest jedyny krajowy dusiciel – wąż Eskulapa. Niezwykle bogaty jest także świat owadów Podkarpacia. Do jego osobliwości można zaliczyć m.in. lodownicę alpejską, występującą w lasach bukowych i drapieżną modliszkę, którą najczęściej spotkać można w Puszczy Sandomierskiej. Podkarpacka przyroda dzięki swej naturalności i różnorodności to dziś ewenement w skali europejskiej. Dla zachowania bogactwa świata roślin i zwierząt, a także wspaniałych krajobrazów, utworzono cały system obszarów chronionych. Zajmują one około 45% powierzchni województwa. Obecnie na Podkarpaciu istnieją dwa parki narodowe. Bieszczadzki Park Narodowy jest jednym z najważniejszych terenów chronionych w Europie. Mniej znany, ale również bardzo cenny przyrodniczo i kulturowo jest Magurski Park Narodowy utworzony w Beskidzie Niskim.
Inne tereny o dużym znaczeniu przyrodniczym i kulturowym chronione są w ramach parków krajobrazowych, których w województwie w całości lub we fragmentach istnieje 10. Dopełnieniem systemu są obszary chronionego krajobrazu. W województwie podkarpackim utworzono też 94 rezerwaty przyrody. Uzupełnieniem systemu służącego ochronie środowiska naturalnego są pomniki przyrody, których w regionie jest ponad 1300. Utworzono tutaj także stanowiska dokumentacyjne, użytki ekologiczne i zespoły przyrodniczo-krajobrazowe. Cenne przyrodniczo tereny województwa podkarpackiego zostały także objęte ochroną w ramach Europejskiej Sieci Obszarów Chronionego Krajobrazu Natura 2000. W jej ramach utworzono obszary specjalnej ochrony ptaków oraz specjalne obszary ochrony siedlisk. Obok parków narodowych i krajobrazowych, obszarów Natura 2000 i rezerwatów przyrody, na szczególną ochronę zasługują ogrody i parki, które przez wieki powstawały wokół dworów, pałaców i zamków. Należy o nie dbać, bo to nie tylko dziedzictwo przyrodnicze, ale i kulturowe. Szczególnie zachwycają piękne parki powstałe wokół wielkich rezydencji magnackich w Łańcucie, Krasiczynie czy Baranowie Sandomierskim. Podkarpacie jest ważnym regionem w historii ogrodów. Tu w XVIII i XIX wieku po raz pierwszy na ziemiach polskich pojawiały się nowe prądy w sztuce ogrodowej. Niestety wiele ogrodów i parków uległo zniszczeniu podczas obu wojen światowych i później w czasie kolektywizacji rolnictwa. Na szczęście sporo tych założeń odnowiono. Położone są nie tylko wokół wielkich rezydencji, ale także przy małych dworach. Oprócz parków i ogrodów podworskich w województwie podkarpackim mamy wiele innych zespołów zabytkowej zieleni, które warte są uwagi i ochrony. Są to przede wszystkim pojedyncze pomnikowe drzewa i aleje drzew. W czasach, kiedy wiele gatunków roślin wymiera, niezwykle ważne jest zachowanie ich w ogrodach botanicznych. Na Podkarpaciu taką rolę spełnia Arboretum w Bolestraszycach. Zebrano tu wiele niezwykłych okazów z niszczejących ogrodów Podkarpacia, a także unikatowe gatunki występujące w warunkach naturalnych w województwie podkarpackim.
Zwiedzając województwo podkarpackie, warto zwrócić uwagę nie tylko na dziką przyrodę, ale także na współistnienie człowieka i natury na terenach wiejskich. Takiej mozaiki łąk, pól i lasów nie znajdziemy w innych częściach Europy. Podkarpackie to jeden z najcenniejszych przyrodniczo obszarów na kontynencie, między innymi dlatego, że tutejsze naturalne krajobrazy nie zostały przetworzone podczas intensywnego rozwoju rolnictwa i przemysłu w drugiej połowie XX wieku. Obok walorów widokowych taki krajobraz ma jeszcze jedną zaletę. Niewielu z nas wie, że prawie połowa europejskich gatunków roślin i zwierząt żyje na terenach rolniczych. Pasy roślinności na miedzach i tak zwane remizy, czyli oazy drzew i krzewów wśród pól, są kryjówkami dla ssaków, ptaków i owadów. Trudno sobie dzisiaj wyobrazić, że jeszcze w pierwszej połowie XX wieku południowe i wschodnie krańce obecnego województwa podkarpackiego, a więc Bieszczady, Beskid Niski, Pogórze Przemyskie i południowe Roztocze, były gęsto zaludnione. Po II wojnie światowej te tereny opustoszały. Nastąpił tu proces wtórnej sukcesji w niespotykanej gdzie indziej skali. Obszary dawnych wsi objęła we władanie przyroda. Pod koniec II wojny światowej i po jej zakończeniu w Bieszczadach i na terenach sąsiednich doszło do walk polsko-ukraińskich. Wsie zostały zniszczone, a ludność wysiedlona. Tragedia ludzi, którzy tu mieszkali, Polaków, Rusinów i Żydów, stworzyła szansę dla odrodzenia się środowiska naturalnego. Powstała słynna kraina dolin, czyli tereny, na których kiedyś gospodarował człowiek, a dziś rządzi przyroda. Bieszczady położone są na terenie trzech państw: Polski, Ukrainy i Słowacji. W tym ostatnim kraju pod nazwą Bukowskie Wierchy. W Polsce wznoszą się Bieszczady Zachodnie, które od wschodnich dzieli Przełęcz Użocka. Od zachodu z Bieszczadami sąsiaduje Beskid Niski. Największa osobliwość Bieszczadów, czyli Połoniny, to twór naturalny. Jednak podczas trwającego przez wieki wypasu bydła i owiec granica lasu została przesunięta w dół. Dziś karpacka puszcza znowu pnie się w górę i otwarte przestrzenie powoli się zmniejszają.
Warto wiedzieć, że takiego układu pięter roślinnych jak w Bieszczadach nie znajdziemy w żadnych innych górach. Nie ma pasma regla górnego i kosodrzewiny. Górną granicę lasu stanowią poskręcane przez wiatr buczyny zwane krzywulcowymi. Unikatowe walory przyrodnicze Bieszczadów przesądziły o powstaniu na tym terenie Międzynarodowego Rezerwatu Biosfery Karpaty Wschodnie. Centralną częścią rezerwatu jest Bieszczadzki Park Narodowy. Jego otulinę stanowią Park Krajobrazowy Doliny Sanu i Ciśniańsko-Wetliński Park Krajobrazowy. Tereny chronione utworzono też w krajach sąsiednich. Bieszczadzki Park Narodowy.